Slowly kisses passing by the river.
Cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem, słuchajcie, zrobimy sobie coś takiego jak item join, czyli na wejściu na serwer graczowi ustawi specjalne y, jakieś tam itemki na pasku, ale y, będą tu dwie nowe rzeczy. Po pierwsze, ustawimy to na konkretnym slocie, czyli to nie będzie takie zwykłe dodawanie itemów, tylko na przykład na środkowym slocie. Albo i a, i zablokujemy graczowi przesuwanie tych itemów. Tak więc będzie to taki typowy plugin na onJoin, e, bardziej mi się wydaje, że pod lobby. E, bo blokujemy w ogóle przesuwanie jakichkolwiek itemów. Okej, a więc co, słuchajcie, sobie robimy? Na początek sobie wejdźmy do klasy Kompas. Oczywiście zróbcie sobie takie package klasy, jakie ja mam tutaj. Wejdźcie sobie do klasy Kompas i tutaj tak. Napiszemy sobie public static, e, static item stack, item, mm, bo ten kompas będziemy dodawali. Importujemy org bukkit inventory, ok, jeszcze sobie tutaj tak zrobię. E, I teraz tak, item stack, item równa się new item stack, e, material compass, ok. E, o, i możemy sobie od razu napisać return item, żeby nie było błędu, ok. I teraz tak, e, item meta, meta równa się item get item meta. To już standardowe, jak nie wiecie o co z tym chodzi, to słuchajcie, zapraszam was do poradnika z warpami w G U I, bo tam było mówione bodajże o takich rzeczach. Em, e, I teraz tak, e, ustawimy sobie jakiś tytuł, oczywiście temu przedmiotowi, wezmę sobie paragraf. E, Okej. No i na przykład, nie wiem, e, menu trybów, no załóżmy jakiś taki kompas właśnie do wyboru tych jakichś trybów, jakichś minigamesów, czy tam e, jakichś innych serwerów. I item, set item meta, meta, ok. I mamy już w sumie nasz cały kompas zrobiony. E, Wejdźmy sobie, słuchajcie, teraz do klasy onJoin. E, oczywiście implement listener, bo używamy tutaj eventu. Org bukkit event, Control Shift O, taki szybki import. Małpa event handler, public void on player join, e, player join event e. Ok, importujemy sobie i org bukkit event event handler i org bukkit event player, player join event, mm, player p równa się event player. E, importujemy sobie naszego gracza, org bukkit entity e, i p get inventory, mm, set item tym razem. Add item to jest normalne dodanie itemu, takie ten.
A właśnie ta rzecz set item. Em, set item e, powoduje, że możemy sobie wybrać slot, na którym chcemy właśnie sobie ustawić ten item. Kurczę, tutaj mi coś głośniej. E, ale dobra. Ym, I teraz tak, cztery to jest środkowy slot, bo liczymy sloty od zera, czyli jest zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. E, nie liczymy od jedynki, tylko od zera, bo tak się liczy w program, programowaniu, tak jakby. E, tak samo jest z argumentami przy komendzie, tam też jest, ar- piszemy args length równa się jeden, a potem bierzemy args zero. Um, ok, i teraz compass um, item, i, czyli nazwa klasy i tutaj nam to returnuje tego itema, więc e, na wejściu gracz dostanie właśnie taki item. A teraz sobie wejdźmy do klasy onInventory, e, implement listener, Control Shift O, finish, ok. I teraz małpa event handler, public void on inventory click, i- inventory, tory click event e. To jest kolejny event, imple- y, importujemy sobie event handler i inventory click event, te, dwa, te dwie rzeczy tutaj sobie oczywiście też usuniemy. I player, a nie, y, w sumie teraz, słuchajcie, to zależy od was. Jeżeli chcecie, żeby tylko admin, słuchajcie, y, żeby admin mógł ruszać itemki w inventory, a zwykły gracz nie, to musicie sobie dopisać tak jak player p równa się event get player, y, event get player. Oj, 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 co tu się porobiło, ok. Importujemy sobie gracza. E, add cast to e, offline player. E, I teraz tak, if e, p is op, a dodajemy tu wykrzyknik, czyli jeżeli gracz nie ma opa, to mu ten event będzie zawsze cancelował. E, set cancel. E, o co z tym chodzi, słuchajcie? Jeżeli gracz, który właśnie kliknął sobie ten e, ekwipunek, nie ma opa, to po prostu zablokuje mu przesuwanie itemów, ale jeżeli to jest admin, czyli gracz ma opa, wykrzyknik to jest zaprzeczenie. Jak gracz ma opa, to będzie mógł sobie tam ruszać ten ekwipunek, ile chce. Z tego powodu, że ja na swoim głównym koncie, na moim localhostowym serwerze mam już opa, to po prostu napiszę s cancelled true, ale ja bym zalecał tamtą opcję, którą wcześniej napisałem. Ok, tak więc co? Ja to zapisuję. Y, jeszcze w mainie musimy sobie, słuchajcie, dopisać takie linijki jak get server, get server, get plugin manager, register events, y, new on inventory E, nawias mm, i this. Ok, pierwszy event. E, change to, o, coś takiego. Czasami jak źle napiszecie, to wam podpowie. I piszemy sobie drugi event, get server, get plugin manager, e, register events, e, new on join tym razem, nawias, tu piszemy sobie this, this, ok. E, importujemy sobie naszego onJoin z tych, z tego package'a events. E, I ja wam jeszcze, słuchajcie, pokażę e, mój plugin I M L. Wygląda w taki sposób, no nie ma nic tu specjalnego, bo nie ma komendy. A więc co, ja to eksportuję i zobaczymy, jak to wygląda na naszym serwerze. Ok, tak więc słuchajcie, ja już wbiłem na serwer, widzicie, dodał mi się taki kompas z napisem menu trybów. No nie mogę nic tutaj za bardzo przesuwać, ev- event mi się kanceluje. E, o, teraz coś mi tam poznikało. No tutaj to jest chyba spowodowane tym, że mam trochę lagi serwera na tym, na tej, tutaj właśnie. Ale normalnie, no to widzicie, nie mogę tego kliknąć za bardzo i tak dalej. E, nie mogę rzeczy sobie tak ten brać. E, i, I co? E, tak więc to było, słuchajcie, na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. E, a ja się z wami żegnam. To było, słuchajcie, na tyle. Trzymajcie się. Na razie, no i cześć.